Witam bardzo serdecznie. Z tej strony Maciej Pokarowski, ekspert i szkoleniowiec w firmie Kar-Group. Witam bardzo serdecznie w materiale, gdzie rozmawiamy sobie na temat żywienia ludzi starszych. Dzisiaj odcinek i materiał dosyć trudny, ponieważ będę mówił o problemie, który jest naprawdę potężnym problemem według mnie, szczególnie ze swojej praktyki to jestem w stanie dostrzec. Mianowicie powiemy sobie o problemie niedożywienia osób starszych. Jeśli chodzi o osoby starsze, musimy pamiętać o tym, że niestety są one narażone na to, że będą występowały niedobory białkowo-energetyczne. Powiemy więc sobie w tym materiale, jakie są metody oceny stanu odżywienia osób starszych, po to, żeby jak najszybciej móc zacząć działać i pomóc seniorowi. Zacznijmy więc od bardzo niefajnej statystyki, mianowicie szacuje się, że od 35 do 55% seniorów przyjmowanych do szpitala niestety jest już niedożywionych. I tutaj prawda jest taka, że sam fakt choroby może nasilać to niedożywienie, natomiast należy pamiętać też o tym, że sam fakt występowania niedożywienia będzie niekorzystnie wpływał na rokowanie leczenia. I tutaj kolejna rzecz jest taka, że 20% w tym, jeśli chodzi o osoby przyjmowane do szpitali, już są w ciężkim niedożywieniu i to wymaga już natychmiastowej interwencji leczenia żywieniowego, czyli wdrażanie leczenia dojelitowego czy pozajelitowego, które polega na tym, że będziemy karmić pacjenta bezpośrednio do żołądka bądź pokarm dostarczać do naczyń obwodowo. Także no niezbyt optymistycznie zaczynając, przejdziemy sobie dalej w tym materiale, analizując metody oceny stanu odżywienia. Przypominam, że niedożywienie jest poważnym problemem i bezpośrednio wpływa na rokowanie leczenia, na tak naprawdę życie pacjenta, więc musimy zwrócić uwagę, żeby w samym szpitalu już, jeśli mamy kontakt z osobami starszymi, żeby zwracać uwagę na to, żeby oni dostarczali sobie odpowiedniej ilości pożywienia. W kontekście niedożywienia, w momencie, kiedy pacjent nie jest w stanie przyjmować no minimum tych 60% pokarmów, które dostaje, no to już mamy wskazanie do wcześniej wspomnianego leczenia żywieniowego, bo prędzej czy później dojdzie do niedoborów białkowo-energetycznych. Jaki możemy mieć jeszcze cel stosowania metod oceny stanu odżywienia? Po pierwsze, jak sobie wspomnieliśmy, będziemy starali się starali się sprawdzać, czy u pacjenta jest ryzyko niedożywienia. Po drugie natomiast będzie nam to sygnalizowało problemy z przekarmieniem pacjenta, czyli sytuacją, kiedy będzie on miał nadmierną masę ciała i wtedy będziemy musieli go po prostu odchudzać. Dlaczego w ogóle problem ten pierwszy niedożywienia, ponieważ to jest zasadniczy temat dzisiejszego materiału, występuje? Występuje on przede wszystkim u osób chorych. Myślę, że tutaj nie jesteście zdziwieni tą informacją. Dodatkowo jest to problem bardzo często osób samotnych, ludzi starszych samotnych, czy ludzi, którzy mają problemy nawet takiej materii, że nie mają wystarczającej ilości pieniędzy na dokonywanie zakupów, czy nawet nie mają siły zrobienia zakupów, czy ugotowania sobie jakiegokolwiek posiłku, czy żyją w słabych warunkach, tak? Więc są to bardziej takie społeczno-ekonomiczne uwarunkowania, niestety występujące bardzo często. Jeśli chodzi o niedożywienie, najczęściej występuje ono właśnie w szpitalach czy DPS-ach, domach pomocy społecznej, natomiast przyjmowani, jak wspomniałem, pacjenci najczęściej już mają problemy z niedożywieniem. No jest to smutny temat, ale musimy przez to przebrnąć, żebyście mieli wiedzę, że taki problem jest. Kolejna rzecz, to o czym wspomniałem, czyli doprowadzamy niejako do niedoborów białkowo-energetycznych. I tutaj głównym problemem jest niedostateczna ilość przyjmowanych pokarmów. I tu znowu przyczyn może być dużo. Może być to jadłowstręt spowodowany na przykład czynnikami stricte psychicznymi, czyli problemami, depresją, jakimś niepokojem itd. Może być jadłowstręt spowodowany przyjmowanymi lekami. Po prostu senior może nie mieć apetytu i przez to nie przyjmuje odpowiedniej ilości pożywienia, co pogłębia niedobory białkowo-energetyczne. Mogą występować też po prostu zaburzenia smaku, o których wspominaliśmy, z czym seniorzy mają problem, nudności, wymioty, więc problemy ze spożywaniem tych pokarmów. Też znacząco bym tutaj kierował się w stronę przyjmowanych leków. Sam fakt trudności z jedzeniem, jeśli chodzi o jakieś ubytki w uzębieniu, jest również praktycznym, dosyć dużym problemem seniora. Kolejna rzecz to oczywiście też sam fakt przygotowania posiłków. Czasami senior nie daje sobie z tym rady, żeby pójść do sklepu, zrobić zakupy, wrócić i zrobić sobie posiłek. Czy tak jak wspominałem, nawet aspekt psychiczny, kiedy osoba żyje w słabych warunkach, ma mało pieniędzy, żyje jeszcze samotnie, no to jest to potężne, podejrzewam, obciążenie dla psychiki. Też jeszcze zwrócę uwagę na jedną rzecz z samego aspektu dostarczania pożywienia w szpitalach. Bardzo niefajna statystyka, od 30 do 60% jedzenia w szpitalach jest marnotrawione. Także bywa tak, że po prostu ten pokarm nie trafia odpowiednio do pacjenta i pogłębiamy jego niedożywienie.
Jeśli chodzi o skutki, no to skutki są też bardzo niefajne. Przede wszystkim spadek funkcjonowania umysłowego, czyli spadek pracy czynnościowej mózgu, również niekorzystny aspekt psychiczny, czyli pogłębianie depresji, niepokoju, spadek funkcjonowania mięśni, spadek masy mięśnia sercowego, co prowadzi do niskiego ciśnienia, bradykardii, spadku pojemności wyrzutowej serca, czyli serce nie pompuje odpowiednio krwi, nie działa w odpowiedni sposób, spadek masy mięśnia przepony czy siły mięśni oddechowych, więc ciężej nawet się oddycha osobie niedożywionej, spadek, jeśli chodzi o stopień przyswajania składników odżywczych, więc jest problem z trawieniem, z odpowiednim wchłanianiem tego, co spożywa senior, pogorszenie się gojenia ran, czy nawet może dojść do sytuacji, w której występuje hipotermia, jest taka tendencja do hipotermii, plus dodatkowo w przypadku infekcji może nie pojawić się nawet gorączka, co mogłoby sygnalizować problem u seniora. Także zwróćcie uwagę, jak szeroko można spoglądać na problemy i można było jeszcze więcej wymieniać, ale jak szeroko można spojrzeć na problemy seniora, jeśli chodzi o niedożywienie. Jeśli chodzi o metody oceny stanu odżywienia, które mogą nam pomagać w tym, żeby zobaczyć, czy istnieje problem, to przede wszystkim zawsze należy pytać, czy nastąpiła niezamierzona utrata masy ciała. Jeśli wystąpiła, już powinna nam się zapalić lampka w głowie, że coś jest nie tak. Mamy konkretne wytyczne, mianowicie spadek 5% masy ciała w przeciągu 21 dni i lub 10% spadku masy ciała w przeciągu 180 dni może nam sugerować już jakiś problem. Co do dalszej antropometrii, możemy mieć tutaj pomiar łydki czy ramienia, pomiar grubości fałdów skórno-tłuszczowych, no i oczywiście wzrost i masa ciała i obliczenie BMI. Tak jak sobie wspominaliśmy w materiale poprzednim, poniżej 22 już może nam sugerować ta wartość BMI u osoby starszej, że może być jakaś predyspozycja do niedożywienia. W przypadku takich wskaźników biochemicznych z badań, no to oczywiście można rutynowo wykonywać u osoby starszej morfologię krwi obwodowej, można sprawdzać lipidogram, można sprawdzić gospodarkę węglowodanową. Natomiast takie najbardziej krytyczne elementy, jeśli chodzi o niedożywienie, to szczególnie są to albuminy, prealbumina i transferyna oraz też poziom kreatyniny, który może nam sugerować niestety problemy z niedożywieniem. Dodatkowo obserwacja bilansu płynów, czyli stopnia odwodnienia czy występowania obrzęków u osoby starszej. Dodatkowo bardzo fajnym źródłem wiedzy na temat tego, czy niedożywienie występuje, jest pomiar czy analiza składu ciała w postaci bioimpedancji elektrycznej, deksy, rezonansu czy tomografii komputerowej. Dodatkowo w szpitalach obligatoryjnie dietetycy powinni oceniać przesiewowo stan odżywienia za pomocą różnych kwestionariuszy. Robi się to w przypadku szpitali najczęściej NRS 2002 czy SGA, czyli subiektywna globalna ocena stanu odżywienia. No i zachęcam do tego, żeby z tym się zapoznać, coś takiego faktycznie funkcjonuje i to też powinno Wam pokazać, jak bardzo dietetyk jest potrzebny na oddziałach w szpitalu. Dodatkowo zachęcam, żeby zapoznać się z kwestionariuszami MAST, MST czy MNA, które są naprawdę bardzo ciekawe, no i mogą pomóc nam w tym, żeby jak najszybciej zobaczyć, czy u seniora nie występuje problem niedożywienia. Jeśli występuje, trzeba jak najszybciej interweniować i po prostu kontaktować się z osobami i profesjonalistami w tej dziedzinie. No oczywiście najlepiej będzie to lekarz pierwszego kontaktu. To tyle w tym materiale. Zwróciłem uwagę na problem, który występuje dosyć często, często jest pomijany. Pamiętajcie też, że jeśli chodzi o niedożywienie, może występować ono również u osób, które mają nadmierną masę ciała, więc pamiętajcie o tym aspekcie, żeby pytać o niezamierzony spadek masy ciała. Nawet u osoby otyłej proszę tego nigdy nie... Proszę zwracać na to uwagę, ponieważ może się okazać, że osoba otyła ma niezamierzony spadek masy ciała. Proszę tego nie bagatelizować, ponieważ może być sytuacja taka, że występują bardzo poważne choroby u osoby otyłej nawet i jest ona niedożywiona. Zwracajmy więc na to uwagę, wiedzmy o tym, że są metody, które służą przesiewowej ocenie stanu odżywienia po to, żeby monitorować sytuację seniorów, po to, żebyśmy mogli efektownie im pomagać. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się oczywiście w kolejnych materiałach, gdzie będziemy dalej zgłębiać wiedzę dotyczącą żywienia seniora. Pozdrawiam, cześć!